Cześć i czołem. Na wstępie chciałem Wam tylko zakomunikować dla tych, którzy czekają na rytm wojny, ten rytm wojny będzie. Tyle, że zdecydowałem po jego lekturze, że nie mam zbyt dużo do powiedzenia, a przynajmniej nic ciekawego. A ja wolę, jeżeli już coś nagrywać, to z sensem, a nie tylko po to, żeby coś nagrać, więc zdecydowałem, że kiedy wyjdzie drugi tom, no to wtedy połączę to oba tomy w całość. Inna kwestia, że ten rytm wojny, pierwszy tom mi ciężko usiadł i ciężko, znaczy nie tyle mi się ciężko go czytało, ile no była to dla mnie taka przeprawa troszeczkę po ciemnych lasach, które kojarzę, ale których tak naprawdę nie znam. Ale będziemy o tym mówić już we właściwym filmiku, nie będę przedłużać tego. Zastanawiałem się w ogóle, czy nagrać filmik odnośnie drugiej części Ognia i Krwi George'a Martina. Z kilku względów. Po pierwsze, ponieważ nie jest to absolutnie, wiecie, lektura, która by jakoś tam, wiecie, no, wyznaczała nowe trendy, uwalniała historię George'a Martina, pieśń Lodu i Ognia i tak dalej, cały ten świat na nowo. Absolutnie tak nie jest. Ja bym nawet powiedział, że w jakiś sposób to daje nam takie wygładzenie całej tej historii w kamieniu i tak naprawdę w ogóle wyrzeźbieniu w kamieniu całej tej historii, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Na pewno umiejscawia to wszystko mocno na osi czasu, nadaje jakiejś takiej stałej pozycji stałego miejsca, ale no nie jest niczym obowiązkowym absolutnie i po pierwszym tomie to mówiłem, po drugim tomie się tylko w tym utwierdzam, ponieważ zacznijmy może od tego, że jeżeli chodzi o drugą część, mamy tą drugą część rozpoczynamy tańcem smoków i to nie oczywiście tańcem smoków, który znamy z Pieśni Lodu i Ognia, tylko tańcem smoków pomiędzy, znaczy walką pomiędzy dwoma sąsiadującymi rodami Targaryenów, czy ludźmi z tego rodu, Rhaenyry oraz Aegona II, zdaje się. Widzicie, sprawdzałem przed sekundą, już nie pamiętam, tak to jest, tak, Aegona II, najstarszego syna Viserysa. No i oni walczą o władzę. Nie ma sensu, żebym ja wam w jakikolwiek sposób to relacjonował, bo nawet jeżeli zrelacjonowałbym, to po pierwsze nie ma to sensu, a po drugie nie uważałbym tego za spoilery. Natomiast walka o władzę między bratem i siostrą jest poświęcona i tutaj znaczna część tej książki, to jest jedna kwestia, a druga kwestia jest taka, że końcówka tej książki kończy się regentami, panowaniem regentów, którzy zasiadają na tronie, dzierżą władzę w Westeros, ze względu na to, że Aegon III przez większość czasu, przynajmniej w którym mieści się ta historia tej książki, jest niepełnoletni.
Słuchajcie, druga część Ognia i Krwi. Ja chyba, tak jak tutaj jest napisane, Ogień i Krew będzie dla świata Westeros tym, czym jest Silmarillion dla Śródziemia. Nie! Jakby absolutnie nie, ponieważ tutaj mamy bardzo mocno wyszczególnione faktycznie te rody Targaryenów. Mamy masę oczywiście innych postaci, które są podawane do naszej tam świadomości, ale czy ma to jakikolwiek sens, zapamiętywanie ich? Może tak, kojarzenie ich już z większą pewnością. Ale dążę do tego, że Silmarillion absolutnie nie jest tutaj dobrym przykładem. My mamy tutaj tak naprawdę streszczenie panowania każdego władcy Westeros i tak dalej, tego, który zasiadał na Żelaznym Tronie, kto co robił. Wiecie, powrót do średniowiecza tak naprawdę. Masa zdrad, masa różnych tam innych wojen, większych, mniejszych, śmierci, smoki, niesmoki, wyprawy. Wszystko tak naprawdę po trochu tutaj mamy. Natomiast no, nie ma tutaj streszczonej historii po pierwsze w takiej wielkiej skali, co już zresztą Wam pokazałem i przytoczyłem przed chwilą. No a jednak a po drugie tutaj wydaje mi się, że bardziej przypomina to taką troszeczkę kronikę historyczną. Ja bym powiedział, że to jest kronika historyczna, niż faktycznie książka taka fabularna fantasy, którą można sobie tak o przeczytać. Jakby nie obrażając i nie ujmując, to nie jest zła książka. Dla fanów George'a Martina, dla fanów tego świata, dla ludzi będących ciekawymi tego, jak to wszystko się tam układało. Ja wiem, że ja wszystkie te rzeczy chyba mówiłem odnośnie pierwszej książki, ale dlatego się zastanawiałem, czy w ogóle robić tą recenzję, no bo tutaj się dużo nie zmienia. Jedyne co, to mogę Was utwierdzić tylko i wyłącznie w przekonaniu, że tu generalnie jest akcji dużo, ale wiecie, jako że ona opisuje bardzo długi okres czasu, no to mimo wszystko ciężko nie zgodzić się ze stwierdzeniem, że w tej książce jest mimo wszystko nudno. Wiecie, czytanie takich dosyć suchych faktów, bez jakiegoś takiego naładowania, ładunku emocjonalnego, nie jest już takie przyjemne i ciężko, żeby było tak naprawdę. Ja osobiście troszkę się wynudziłem, ciężko było mi przede wszystkim skupić się na tym, o czym George Martin do nas tutaj pisze. Pomimo tego, że oczywiście na pewno to jest wszystko fajnie przemyślane, zgrabnie dograne i na pewno sporo czasu autorowi zajęło, żeby to wszystko wykreślić w notatkach, na kartkach i potem przelać na papier, połapać się z tym wszystkim odnośnie miejsc, ludzi, wydarzeń i tak dalej. Jak najbardziej szacunek, natomiast z punktu widzenia takiego, można powiedzieć, bardziej szerszego, po prostu szerszego punktu widzenia, ta książka jest dosyć nudna. I nie sądzę, żebym miał kiedykolwiek do niej wrócić. Dla porównania do Silmarillionu być może kiedyś wrócę, ponieważ jest tam naprawdę kupa masa ciekawych rzeczy i rzeczy, które naprawdę, wiecie, no oddają taką epickość tego całego świata, który Tolkien stworzył. Natomiast tutaj jakby no nie można odjąć tego, że pomysły były, nie można odjąć tego, że była taka w ogóle całe rozumowanie tej swojej fabuły. No, tu ciężko jest mówić o fabule, skoro to trwa ileś tam lat. Ale wiecie generalnie o co mi chodzi. Był pomysł, natomiast przedstawienie tego, mówię, taki bardzo kronikarski sposób, nie do końca mi leży i myślę, że większości z Was również to nie poleży. Tak jak powiedziałem, dla fanów George'a Martina, myślę, że do polecenia książka, ale to wiecie, tak samo jakby powiedzieć, jeżeli jesteś fanem, nie wiem, kogoś tam, no to możesz przeczytać tą książkę, bo gdybyś nie był fanem, to raczej bym ci powiedział, raczej byś nie chciał przeczytać tego. To nie brzmi nawet zachęcająco, mi się wydaje, z moich własnych ust do Was. Jeżeli jesteś fanem, to zachęcam. Ja nie żałuję, że to przeczytałem. Czy coś zmieniło się w moim życiu? Raczej nie. Postrzeganie świata George'a Martina też raczej się mi nie zmieniło. Czy czekam na ostatni tom Pieśni Krwi i Ognia, Pieśni Lodu i Ognia? Oczywiście, że tak. Ale raczej nie wierzę w to, żebyśmy faktycznie tą książkę kiedykolwiek mieli okazję przeczytać. Więc no taka dziwna dosyć to recenzja wyszła, ale no tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że wyciągnąłem, wycisnąłem z tego ile tylko i wyłącznie mogłem. Tak jak wspomniałem na początku, zapraszam Was serdecznie i przede wszystkim bądźcie cierpliwi, ale już Was zapraszam do Rytmu Wojny. Mam nadzieję, że ta recenzja pojawi się tak szybko, jak tylko zdołam, ponieważ kiedy wyjdzie drugi tom, nie sprawdzałem, nie orientowałem się jeszcze, kiedy ten drugi tom ma wyjść. Wtedy mam nadzieję ten Rytm Wojny wyląduje na kanale, ale tak jak powiedziałem, no nie była to łatwa przeprawa, jeśli chodzi o pierwszy tom i obstałem, że z drugim tomem może być, no w sumie może być łatwiej, no bo jestem już po pierwszym, tak, no ale wiadomo, o co chodzi. Ale widzimy się niedługo, to mogę wam obiecać, że już w połowie maja się z wami wszystkimi znów zobaczę. Tymczasem na dziś to by było na tyle. Trzymajcie się. No i co? I wszystkiego dobrego.